Agnieszka Wyszkowska, kurator wystawy. Witam Państwa. W imieniu swoim i pani dyrektor Centrum Kultury Muza w Lubinie Małgorzaty Życzkowskiej-Czesak. Zapraszam do obejrzenia filmiku o wystawie, którą gościmy w Klubie pod Muzami. O wystawie Ja i Ona opowiedzą autorki Julia Kochańska i Oliwia Kaczmarek oraz ich opiekun artystyczny Elżbieta Kochan. Wernisaż wystawy miał odbyć się 27 marca. Spotkaniu miała towarzyszyć muzyka na żywo. Wydarzenie to wiązało się również z obchodami w tym roku 50-lecia działalności Młodzieżowego Domu Kultury w Lubinie. Autorki prac są wychowankami MDK-u. Uroczyste otwarcie wystawy nie odbyło się z powodu ogłoszenia pandemii. Ale wystawa jest gotowa i czeka na Państwa. I mam nadzieję, że już w niedługim czasie spotkamy się na żywo w Klubie pod Muzami na wernisażu wystawy Ja i Ona i autorki Julia Kochańska i Oliwia Kaczmarek opowiedzą nam o tej wystawie. Będziemy podziwiać pracę i wspierać młode artystki na początku drogi. Do zobaczenia. Dziękuję.
Jestem Julia Kochańska i mam 19 lat. Od 6 roku życia uczęszczam na zajęcia plastyczne do pani Eli Kochan do MDK-u i uczę się tam różnych technik plastycznych i tworzę swoje prace. I tak właściwie niedawno odkryłam swoją miłość do malarstwa. W moich pracach nie trzeba doszukiwać się jakiegoś zaplanowanego przekazu, bo nie przywiązuję wielkiej wagi do interpretacji, ale za to przywiązuję ją do koloru i do techniki, a kolor tak naprawdę w pracach jest dla mnie najważniejszy. I właściwie często nawet zanim wiem, co namaluję, to wiem, w jakich kolorach chcę to namalować. Bardzo lubię też eksperymentować z technikami plastycznymi. I na przykład widać to w batiku, który jest na wystawie, ponieważ starałam się zrobić tę pracę jak najbardziej malarsko tylko mogłam. Czyli starałam się nie używać konturów i używać tych plam koloru jak najbardziej malarsko. I to czasami trochę utrudnia życie, Ale to właśnie sprawia mi radość i wielką satysfakcję. I mam nadzieję, że moje prace, a także prace Oliwii Kaczmarek spodobają Wam się i będziecie je mogli wkrótce zobaczyć już po zakończeniu tej epidemii.
Jestem Oliwia Kaczmarek i w tym roku mam już 19 lat. Od 13 uczęszczam do pracowni MDEK w Lubinie pod przewodnictwem pani Elżbiety Kochan. Ta placówka dała mi mnóstwo możliwości i umożliwiła rozwój mojej twórczości, a w niej skupiam się głównie na ludziach, na tym, jak ich postrzegam, jakie wywołują na mnie wrażenie, jakie wspomnienia mam z nimi, doświadczenia. Głównie widać to na pracach wykonanych piórkiem, które są bardzo szczegółowe. Na tym mi zależało, szczegóły. To jest to, co lubię. Szczegóły, które starają się też w sposób symboliczny odnieść do każdego. Symbole są po to, aby praca była uniwersalna dla każdego odbiorcy, aby każdy mógł znaleźć w nich własne znaczenie, własny sposób pojmowania tej pracy. A szczegóły po to, aby mógł się dopatrzeć, aby mógł znaleźć więcej niż może starałam się pokazać. A praca ma wnieść coś w każdego. Praca ma pomóc zrozumieć jakieś zjawisko w sposób, który wcześniej nie był zauważalny. Dlatego zachęcam, aby spojrzeć na moje prace. Więcej jest dopiero w warsztacie, dopiero się pojawią. Zapraszam również, żeby odwiedzić naszą wystawę, moją i Julki, kiedy będzie już możliwe przyjście tam i zobaczenie tego w realu, w świecie rzeczywistym. Zapraszam i dziękuję za uwagę.
Zapraszam Was na wystawę Ona i ja, Julia Kochańska, Oliwia Kaczmarek. 12 lat temu spotkałyśmy się w Młodzieżowym Domu Kultury. Przez te 12 lat miałyśmy przygodę artystyczną. Nasze spotkania to świetna zabawa i bardzo dużo pracy. Efekty możemy obejrzeć na wystawie. Prace Julii, malarstwo i batik, Oliwia Kaczmarek, grafika, rysunek i akwarele. Jestem z nich dumna. Osiągnęły już wiele, a przed nimi wielka kariera.